Szanowni Państwo, będzie i czas na, na pytania. Natomiast
Szanowni Państwo, kochani, to jest mój punkt honoru i jak do tej pory udało się dotrzymać tego zobowiązania, którego nikt nie narzucał, żeby nie być takim kandydatem, który przyjeżdża, wstawia mowę i tyle go widzieli. Na każdym ze spotkań wyborczych zapraszaliśmy do zadawania pytań. One padały, były, o dziwo, nieustalone, wcześniej nienapisane, nieuzgodnione, nieustawione. I na wszystkich spotkaniach w miarę możliwości i niemożliwości na te pytania starałem się odpowiadać. Dzisiaj nie będzie tutaj sesji pytań i odpowiedzi. Nie gniewajcie się, wy, którzy wykrzykujecie teraz wasze pytania, ale była cała kampania i będzie następna przecież. Więc zapraszam do zadawania tych pytań. Komu się dzisiaj coś ważnego nasunęło, niech sobie nawet zanotuje w notesie czy w telefonie. Na pewno nie uchylę się od odpowiedzi na wasze pytania, ale dziś miejcie, miejcie litość nad y, samymi sobą, bo globalne ocieplenie naprawdę nas nie rozpieszcza y, i nasze zgromadzenie musi zmierzać ku jakiemuś zakończeniu. Oddaję mikrofon moim kolegom.
Ja mam mikrofon. A teraz, szanowni Państwo, czas na Towarzystwo Rycerskie Braci Kurkowych i Wielkiego Kanclerza Towarzystwa Gniewomira Rokosza Kuczyńskiego.
zapraszamy. Co za radość, że panów mamy i że uświetniają Państwo tę uroczystość, panowie.
Panowie bracia, baczność! Prezentuj broń do hymnu! Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Panowie bracia, po hymnie!
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Oto Towarzystwo Rycerskie Braci Kurkowych wręcza prezesowi Konfederacji Korony Polskiej ryngraf z wizerunkiem Matki Boskiej Częstochowskiej, Królowej Polski, aby jako część zbroi chronił cię, mężu opatrznościowy, przed zapalczywością, nawałnicą, furią i napaścią wrogów Pana Boga i Ojczyzny.
Ludowi pokazać. Patrzysz, prezentuj broń. Prezes Konfederacji Polskiej! Prezes Konfederacji Korony Polskiej Grzegorz Michał Braun, wiwat! Wiwat! Prezes Konfederacji Korony Polskiej Michał Grzegorz Michał Braun, wiwat! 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 Przyszły prezydent Najjaśniejszej Rzeczpospolitej Grzegorz Michał Braun! Wiwat! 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 Niech żyje! Niech żyje! Panowie bracia, spocznij. Panowie bracia, baczność! Prezentuj broń do roty! Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pożeść mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg. Tak nam dopomóż Bóg. Panowie bracia, spocznij. Słowo pożegnalne dla dzisiejszej uroczystości prezesa Konfederacji Korony Polskiej, przyszłego prezydenta Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, Grzegorza Michała Brauna.
Bóg zapłać serdecznie. Bóg zapłać. Szanowni Państwo, taka to jest nasza tutaj dzisiaj na Placu Zamkowym wWarszawie taka grupa rekonstrukcji Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. My próbujemy zrekonstruować naszą ojczyznę w formie i w treści. Próbujemy nawiązać do tego, co najlepsze w naszej wspólnej narodowej przeszłości, po to, żeby zapewnić narodowi przyszłość, żeby zapewnić przyszłość zdrową, bezpieczną, wolną przyszłość narodu suwerennego, wolnych Polaków w niepodległym własnym państwie. To tutaj, ni mniej, ni więcej, próbujemy uczynić. I różne nasze mowy, słowa, znaki, wiemy, jak bardzo są niedostateczne dla osiągnięcia tych ostatecznych, w życiu doczesnym ostatecznych, najważniejszych celów. One są niedostateczne, no ale jak Pan Bóg dopuści, to i z kija wypuści. I z naszej grupy rekonstrukcji historyczno-politycznej, ale i futurystycznej będzie z Bożą i ludzką pomocą będzie jeszcze Rzeczpospolita, a nie land eurokołchozowy, nie Ukropol, nie Ukropolin, nie kolonia, stan, Bantustan, Republika Sowiecka, Eurosowiecka. Będzie z tego Polska. Patrzy na nas z kolumny, no nie patrzy, bo, bo w innym kierunku zwrócony jest, prawda? Patrzy w lepszą przyszłość. Król nasz Zygmunt. Jeden z najbardziej pewnie niedocenionych i zdradzonych nawet przez własnych poddanych, nawet przez elitę panów polskich i litewskich, którym się z lekka w głowach poprzewracało, więc nie poszli za swoim monarchą Nie poszli ku tym celom, które on wytyczał, ale patrzy na nas z tej kolumny. Chwała Bogu, jeszcze tam stoi. No i szanowni Państwo, ważne, mówiłem o tym w roku dwa tysiące piętnastym, więc skorzystam z własnej ściągi. Ważne, że on ma w jednej dłoni krzyż, a w drugiej miecz. I to jest właśnie państwo. I to jest właśnie państwo cywilizowane. Rozdzielenie władz świeckiej i duchownej. Władza świecka wspiera, wspiera władzę duchowną, bo krzyż to jest ten standard prawno-ustrojowy z równością wobec prawa z ewangelicznej przypowieści o miłosiernym Samarytaninie wypływającą i te różne inne mądre, proste, fajne, fajne dla wszystkich rzeczy, zasady, zasady. Nie ma pod żadnym innym znakiem, tylko pod krzyżem. Nie ma tych wszystkich zasad. Nie ma ich na pewno pod świecznikiem chanukowym, nie ma ich pod znakiem dżihadu. Więc trzymajmy się tego krzyża, który trzyma w dłoni nasz król Zygmunt. No i pamiętajmy, że państwo musi być poważne i tu bez miecza obejść się nie może. Dzisiaj oczywiście byłby to miecz laserowy. Moi synkowie ostatnio walczą na laserowe miecze. Takie rzeczy u nas w domu się dzieją, takie walki się rozgrywają. Więc, więc, szanowni Państwo, to dla moich synków i dla waszych dzieci, synków i córeczki, tak, żeby nie była zazdrosna, zaznaczam. Tak, więc, szanowni Państwo, dla naszych dzieci, wnuków, dla tych, co się jeszcze nie zdążyli urodzić, żeby się mogli narodzić bezpiecznie. Nie przeciągam tego spotkania, bo to nie jest koniec. To nie jest koniec. My się tutaj nie rozstajemy, prawda? Tu historia się nie kończy. Tu się wszystko dopiero zaczyna, szanowni Państwo. Zaczyna się. Za kilkadziesiąt godzin otrzymamy odczyt temperatury naszego narodu, narodu polskiego. Zobaczymy, jaki jest stan, czy podgorączkowy, czy, czy gorące polskie serca odmienią rzeczywistość. Czy uchwycimy mocny przyczółek niepodległości. Czy będzie to przyczółek W urzędzie, Pałacu Prezydenckim. Nie od parady, nie tylko pod żyrandolem. Jaki by ten przyczółek nie był, tu się wszystko zaczyna, bo przecież kampania, kampania, a po niej zaraz następna. My już teraz stajemy w blokach startowych do następnych wyborów. Mam nadzieję, że jakoś to wszystko przeżyjemy, że na cudze wojny nie pójdziemy, że migrantów, uchodźców, nachodźców nie będziemy zmuszeni witać w takich ilościach, które by doprowadziły do marginalizacji Polaków we własnym kraju. Mam nadzieję, że przemawiam nie do elitarnej reprezentacji ginącego plemienia w kurczącym się rezerwacie. Mam nadzieję, że tu się wszystko zaczyna, że stąd, z tego placu, szanowni państwo, ta nowa eksplozja polskości. Eksplozja to zaraz się ktoś wystraszy, ale mamy tutaj te gaśnice, więc, więc wiadomo, że to będzie taka eksplozja ducha polskiego, ta fala uderzeniowa, która nikogo nie uderzy, nikogo nie skrzywdzi, prawda? Nasza chata z kraja, byle, byle była nasza, byle była nasza, byleśmy nie okazali się my niemile widzianymi gośćmi we własnym domu, w którym jacyś sublokatorzy zaczną nam przestawiać meble i malować ściany na swój kolor. A, tu mi pokazuje pan doktor Ozdyk groźne memento. Ważne, ważne. Na moment wracam do, do retoryki setek, setek wystąpień w tej kampanii wyborczej i bieżąca faktografia na niemieckiej stronie messerincidents kropka de. Dziś dziesięć, zaledwie dziesięć zamachów z użyciem niebezpiecznego narzędzia, noża u naszych zachodnich sąsiadów. To jest nasza przyszłość, jeżeli tego nie powstrzymamy. To jest nasza przyszłość. Zaledwie dziesięć, ale w skali miesiąca będzie tego ponad pół tysiąca. Więc, szanowni państwo, mam nadzieję, że do tego nie dopuścimy, że nie pójdziemy na wojnę, że nie dopuścimy do wojny domowej, wewnętrznej. Mam nadzieję, że odrzucimy dyktat Eurokołchozu i innych organizacji ponadnarodowych. Mam nadzieję, szanowni państwo, że damy radę. Kończę przypomnieniem trójki Brauna na te wybory prezydenckie. Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z żydokomuną. Niech żyje Polska!